Cześć, tu Marta z Rowerów Stylowych. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zamontować adapter Yepp Mini Slim Fit do tradycyjnych wsporników, wsporników typu ahead oraz jak do tego adaptera dołączyć szybę. Montaż na tradycyjnym wsporniku jest bardzo prosty, zajmuje zaledwie chwilę. Kostkę osadzamy na wsporniku, dwie śruby montażowe wkręcamy leciutko na początek. Jeszcze wspominając, kostkę montujemy mniej więcej gdzieś tam na środku wspornika. Imbus numer 8. Elegancko dokręcamy, aż poczujemy opór. Adapter mamy już przykręcony, więc śmiało możemy montować fotelik. Rozpoczynamy od odkręcenia dwóch śrub trzymających mostek. Zaczynamy od śruby górnej, po czym odkręcamy dwie śruby bądź jedną śrubę boczną. Ściągamy wspornik oraz podkładkę. Nakładam lekko skręconą kostkę montażową na rurę sterową. Następnie nakładamy wspornik, upewniając się, czy jest on odpowiednio głęboko nasadzony na rurę sterową. Możemy to sprawdzić, spoglądając na marker kontrolny, który umiejscowiony jest na mostku. Jest to taka biała kreska. Sprawdzamy, czy rura sterowa jest powyżej tej kreski. A jeżeli nie jest, to musimy wyciągnąć więcej podkładek. Teraz należy wszystko ponownie skręcić. Zaczynamy od śruby górnej skręcającej stery. Następnie przechodzimy do dwóch śrub bocznych wspornika, a na samym końcu dokręcamy adapter. Do tak zamontowanego fotelika możemy dodać szybę przednią, która uchroni Wasze dziecko przed chłodem, wiatrem oraz insektami. Jak ją zamontować, to pokażę Wam właśnie teraz. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, jaki jest system montujący przy danym foteliku. Zdejmujemy zawleczkę i widzimy, że mamy taki uchwyt z dziurą. Szyba ma przy sobie taki adapter, który był montowany przy starych kostkach mocujących, więc musimy go najpierw ściągnąć. Z boku mamy zawleczkę i odkręcamy adapter.
Wychodzi nam taka szpilka. Wyciągamy stary adapter i powstaje nam miejsce, które wkładamy do adaptera przy foteliku. Następnie przez otwór wkładamy szpilkę. Z drugiej strony nakładamy nakrętkę i dokręcamy. Kręcimy, aż poczujemy lekki opór i wkładamy z powrotem wajchę do środka. Już praktycznie mamy zamontowaną szybę. Teraz wystarczy ją tylko wyregulować tutaj na przodzie, odpowiednio do wysokości dziecka. Ustawić sobie i ewentualnie jeszcze imbusem z boku dokręcić. Jak widzicie, te wszystkie montaże nie są takie skomplikowane. Jeżeli podoba Wam się ten produkt, jeżeli poszukujecie czegoś w tym stylu, zapraszam Was do naszego sklepu stacjonarnego bądź do sklepu internetowego.